Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na haul zakupowy. Taki króciutki, kupiłam kilka rzeczy stacjonarnie, kilka zamawiałam przez internet. Nie ma tego dużo, a też nie chcę, żeby te haule trwały nie wiadomo jak długo, bo są po prostu nudne. Chociaż ja uwielbiam haule, uwielbiam robić zakupy. Przyznaję Wam się o tym szczerze i nie będę tego ukrywać. Wiem, że Wy też lubicie, bo czytam Wasze komentarze, także zapraszam dzisiaj na taki króciutki haul. Pierwszą rzecz zacznę od Penneys'a. Dwie rzeczy. Jedna moja, jedna nie moja. Może zacznę od tej nie mojej. To jest obudowa, case na telefon z Mini. To jest case dla mojej koleżanki. Moja koleżanka we wcześniejszych moich filmikach widziała mój case z Mini. Bardzo się jej spodobał i właśnie napisała do mnie wiadomość, że jak spotkam case'a z Mini, to czy mogę jej kupić. Ja mówię, jasne, nie ma sprawy. Jak tylko spotkam, to Ci kupię. I to jest na piątkę albo na 5 jest i kosztował 4 euro. Taki słodki, biały w czerwone kropy. I kolejna rzecz to jest taka narzutka właśnie na bokserkę albo na koszulkę na szeleczkach z bardzo mięciutkiego, cieniutkiego materiału. Ona tutaj ma z tyłu srebrny zamek, z przodu jest krótsza, z tyłu dłuższa. Bardzo fajna, właśnie ja ją kupiłam z myślą, żeby ją nosić na bokserkę. Mówię, do pracy, na co dzień. Wydaje mi się, że bardzo fajnie się sprawdzi i kosztowała tylko 8 euro. Także taka narzutka. Kolejna rzecz, którą powinnam Wam pokazać w przedostatnim haulu, ale gdzieś tutaj zaplątała się w ciuchach i o niej zapomniałam. Jedna z Was zauważyła, że pokazałam w miniaturce, znaczy pokazałam, w miniaturce była świeca, a w filmiku jej nie było. Zapomniałam, po prostu zapomniałam, musiała się gdzieś zaplątać, więc pokazuję Wam świecę, którą kupiłam już jakiś czas temu. To jest Woodwick Tranquility, przepiękny zapach, taki delikatny, nie jest taki ciężki jeszcze do końca jesienny, ale naprawdę bardzo, bardzo przyjemny i ta świeca kosztowała 24,99. Naprawdę super są te świece. Ja je uwielbiam właśnie teraz w te jesienne wieczory właśnie palić w salonie, także ona na pewno wędruje do mojego salonu. Także świeca. Trzy rzeczy, jeżeli chodzi o zakupy w Newry. Pierwsza rzecz to jest lakier China Glaze, to jest mój pierwszy lakier tej marki. Ja nigdy nie miałam jeszcze lakieru z China Glaze. Skusiłam się na taki bardzo oczojemny kolor. Nie wiem dlaczego nie wzięłam coś bardziej jesiennego. Nie wiem, jakoś tak spojrzałam na te odcienie i zdecydowałam się na ten. I to jest Love's a Beach. Także przepiękny kolor, już go miałam na paznokciach, to możecie sobie wyobrazić, że mnie nie widać, ale moje paznokcie biją już z daleka. Także lakier, nie podam Wam cen, bo nie pamiętam dokładnie, wydaje mi się, że około 2 funtów. I maseczki, to są takie same maseczki, są dwa opakowania, zrobiłam sobie zapas. One są właśnie w takich plastikowych słoiczkach lub w tubach, ja już je wcześniej używałam. Za każdym razem jak jeździliśmy do Newry, ja kupowałam sobie kolejne opakowanie. Maseczka jest genialna, polecam Wam. Jak macie możliwość właśnie zakupu sobie, nie wiem, stacjonarnie, jak gdzieś spotkacie, ale więcej Wam na pewno powiem warte uwagi. Dla mnie produkt jest rewelacyjny.
Co dalej kupiłam? Aha, będąc w Boots kupiłam kolejne opakowanie Demi Wispies, Ardell. Wiecie, że bardzo lubię, często zresztą przyklejam sobie rzęsy, jak nagrywam dla Was filmik. Do pracy można codziennie, chyba że gdzieś wychodzimy. Kolejny produkt, maseczka firmy Clarins, to jest maseczka z różową glinką. Podobno rewelacyjna do cery tłustej, porowatej, także zobaczymy. Ja jej nie używałam, czytałam bardzo dużo pozytywnych opinii na jej temat. Ja mi zostały tylko chyba 3 albo 4 saszetki, takie malutkie z Ziai, także w najbliższym czasie zużyję i stwierdziłam, że coś takiego już większego, w większym opakowaniu sobie kupię. Ona kosztowała 26,50, chyba tak, niecałe 27 euro. Także maseczka, która podobno jest bardzo fajna, zobaczymy. Kolejny zakup, przedostatni, który poczyniłam stacjonarnie. <laughs> To jest coś do kuchni. Nie może być haula bez Joseph Joseph. Będąc właśnie w TK Maxie kupiłam sobie taką deseczkę, znaczy to jest płaskie, ale możemy to również złożyć jako taki koszyczek i możemy ją właśnie w formie płaskiej suszyć na niej sałatę, owoce, położyć sobie właśnie na zlewie czy na blacie i suszyć na niej owoce lub warzywa, albo możemy sobie złożyć, powstaje, no tutaj oczywiście po bokach zblokować, powstaje nam koszyczek, w którym możemy, nie wiem, makaron, który ugotowałyśmy, wsypać, owoce, warzywa. Ja coś podobnego miałam, tylko innej firmy, nie pamiętam dokładnie jakiej, ale moja mama jak była na wakacjach mówi, ale super, przydało mi się coś takiego. Ja mówię, no to weź sobie, jak ja sobie spotkam, to sobie kupię, ale nie spotkałam takiego jak miałam, więc kupiłam sobie coś takiego z Joseph Joseph. Wiecie, że ja bardzo lubię Joseph Joseph, musi być w mojej kuchni. I ostatnie rzeczy, które zamawiałam przez internet. Pierwszy zacznę może od sklepu CHOIES. To jest kolejna bluzka bawełniana, koszulka bawełniana w kolorze czarnym z czachą. Ja już jakiś czas pokazywałam Wam, że Dominik sobie zamówił taką samą. Powiem Wam, że nosi się rewelacyjnie. Jedynie pod wpływem, wiadomo, prania, temperatury, ta czaszka troszeczkę popękała, ale naprawdę była bardzo często noszona przez Dominika. No, to jest ulubiona jego koszulka. Bardzo często sięga właśnie po tą koszulkę czarną z czachą, dlatego zamówiliśmy następną. Bardzo fajna, mięsista, taka gruba bawełna, kolor się w ogóle nie sprał po praniu, genialna, dlatego zamówiliśmy kolejną. Kolejną rzeczą, którą wybrał sobie Dominik, to jest bluza w kolorze czarnym, tak się prezentuje. Z kapturem, taka zwykła czarna bluza, bardzo mu się spodobała, dlatego postanowił sobie ją zamówić, także bluza. I ostatnia rzecz, która nie jest moja, nie jest dla mnie, jest dla mojej mamy. To jest torebka w kolorze czarnym, taki shopper pakowny. Ona tutaj nie ma żadnego zabezpieczenia, jeżeli chodzi właśnie o nap czy o zamek, ale ma taką właśnie dołączoną jak gdyby saszetkę, do której można sobie wrzucić portfel, kluczyki, cokolwiek, co może być łatwe do wyciągnięcia dla złodzieja. I tutaj również po boku ma przegródki na zamek, na karty, na telefon, także bardzo fajna, bardzo fajna torebka, pakowna, duża, także spodobała się bardzo mojej mamie, więc jej zamówiłam. I trzy ostatnie rzeczy, dwie ostatnie, jeżeli chodzi o ciuchy, to będą rzeczy z sklepu SheInside. Taka właśnie długa bluza na długi rękaw, z takim dość dużym wycięciem. Wybrała sobie ją moja siostra.
Właśnie, że będzie ją nosić na jedno ramię. Nie wiem, czy to się uda. Ona jest bardzo długa właśnie do leginsów. Mówiła, że właśnie będzie bardzo fajna do śmigania na siłownię czy do pracy. Także to jest dla mojej siostry. I kolejna, ostatnia rzecz to jest sweter, który zamówiłam sobie. I to jest sweter, który właśnie opada tutaj nam na ramię. On ma 3/4 rękaw, jest taki gruby, bardzo fajny, bardzo lubię takie swetry. Jeżeli chodzi właśnie o ubranie kamizelki, bo pod kurtkę to ja osobiście nie przypadam, bo mi jest za gorąco, ale właśnie jeżeli mam założyć na to kamizelkę, to bardzo lubię taki gruby sweter, także taki sweter sobie zamówiłam w kolorze szarym. Zresztą wszystkie linki zawsze macie pod spodem, jak coś Was interesuje, to możecie sobie kuknąć, jak nie, no to oczywiście pomijacie linki. Co dalej? Trzy rzeczy z biżuterii. To są rzeczy dla mojej siostry. Będąc właśnie ostatnio u mnie tutaj była w Dublinie i wybrała sobie trzy naszyjniki. Pierwszy to jest naszyjnik w kolorze złotym. On tutaj składa się z takiego grubego naszyjnika w kształcie kółek, a tutaj ma mnóstwo, mnóstwo cieniutkich łańcuszków. To nie jest do końca mój styl, ale tak jak Wam mówię, to jest naszyjnik dla mojej siostry i Wam pokazuję i muszę to spakować i wysłać. Kolejny również dla mojej siostry. Tym razem naszyjnik w kolorze takim bardzo brzoskwiniowym, połączony ze złotem. Tutaj motywy na dole kwiatów i gruby złoty łańcuch oraz koraliki w kolorze morelowym. Tak się prezentuje, bardzo ładno. Oczywiście nie do tego swetra, nie do tego swetra, ale mówię, to nie są rzeczy dla mnie, tylko dla mojej siostry. I kolejny, ostatni już naszyjnik w kolorze srebrnym, który prezentuje się tak, wygląda jak kajdanki. Także tak wygląda. Też dla mojej siostry. Także kolejny naszyjnik i ostatni. I to by było wszystko. Kilka rzeczy stacjonarnych, kilka rzeczy, które zamawiałam przez internet. Mam nadzieję, że taki króciutki film Wam się spodoba. Zresztą ja osobiście wolę oglądać krótkie filmy niż takie właśnie mega, mega, mega długie. Więc co? Do widzenia i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!